Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, że jedynie dziesięć procent Polaków ma oszczędności, które w razie utraty pracy wystarczą im dłużej niż na sześć miesięcy. Ponad połowa Polaków ma kredyt, a trzynaście procent Polaków posiadających kredyt bierze kolejny kredyt, aby spłacić poprzedni. Statystyki w Polsce odnośnie budżetów prywatnych i domowych nie napawają optymizmem. Ja nazywam się Justyna Broniecka i wraz z moim zespołem postanowiliśmy zrobić coś, co choć trochę zmieni aktualną sytuację. Od prawie piętnastu lat pomagamy ludziom odzyskać spokój finansowy, odzyskać kontrolę nad swoimi pieniędzmi, aż w końcu odzyskać poczucie bezpieczeństwa. Wraz z trzynastoma autorami napisaliśmy książkę Jak mądrze zarządzać pieniędzmi w czasach kryzysu. W książce znajdziecie tematy związane z praktycznym przygotowaniem budżetu, racjonalizacją wydatków, rozmów z dziećmi o pieniądzach, umiejętnego wykorzystywania kredytów, radzenia sobie w sytuacjach, kiedy przestajemy móc spłacać swoje zadłużenia oraz tego, jak konsekwentnie realizować swój plan. Książka to prawie trzysta stron praktycznej wiedzy, wskazówek i porad, ale również jest wsparta praktycznymi kartami do pracy własnej. Dzięki niej odzyskasz spokój w temacie finansów. Zapraszam do lektury.